Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony MuNdO, a tutaj przed wami kolejny odcinek z CS-a, ale dzisiaj nie będziemy grać. Dzisiaj będziemy no w sumie nie obstawiać, pokażę wam tak na wstępie. Czekajcie, bo nie wiem, czy mam dobrze ustawiony ten mikrofon, mam nowe słuchawki, ale chyba powinno być dobrze, ok. Tutaj, o to chodzi, strona główna. Cluj na ponad 2 stickers. DreamHack 2015 Open. W tym. Nie wiem, gdzie to jest. W Rumunii chyba. Cholera wie. I mamy tutaj naklejki. Naklejki z DreamHacka, które można tak kupić, wydropić. One są tutaj. O, zdobądź naklejki na przykład klikamy, co nie? Tutaj mamy o naklejkach drużynowych, ale to nie to. Tutaj mamy naklejki, to są z autografami akurat tutaj. Flusha, JW, tutaj Biały Neo, Pasza. Paszy bym chciał, Pasza jest ładna, jest naklejka Paszy. Vexed Gaming jest nawet, czyli Polacy, dwie drużyny polskie są. Dwie, trzy drużyny szwedzkie. Chyba trzy tylko, nie wiem, nie jestem pewien. Amerykański 1, 2, 3, 4. Nie, to jest brazylijska akurat 3. I tyle chyba nie ma już. No i Gamers 2, Titan. No to naklejki, no i naklejki drużynowe, czyli widzisz takie, no. Wiecie, o co chodzi, co nie? Ale to nie o to też chodzi. Chodzi o to. Na przykład jak jest tutaj, jak jest tutaj, wszystko. Pistol Kills. Na przykład najlepszy do Pistol Kills jest Device. Tutaj Clutch Kills, Kiyoshima, NBK, Flusha, Michaelele. Tutaj wybieramy sobie po prostu jednych z najlepszych zawodników i po prostu kupujemy ich. I na przykład mamy tutaj komando, prawda? Że za śmierć, no, za zabójstwo jest 2 punkty, za śmierć jest minus 1. No okej. No. I tutaj po prostu wybieramy sobie na przykład komando, prawda? Czyli osobę, która najbardziej fraguje. Kto jest najlepszy? Kto najwięcej fraguje? Gdzie to jest? Clutch Kills, to nie. Gdzie to było? Gdzie to było?
No wybieramy sobie po prostu osobę, która najwięcej fragów zdobywa. I po prostu kupujemy ją. Ale tu jest dalej, Clutch Kills. Najlepszym, który po prostu wygrywa clutche, jest kioShiMa, NBK, Flusha, Maikelele i Device. To jest właśnie to. Ja osobiście... Nie jest tu ktoś jeszcze? Neo, Crims, Alu, Happy. Zytnix też jest. Akurat mam jego naklejkę. Mam dwie naklejki. Mam Zytnixa i KJB. Ale no chętnie bym sobie wziął takiego NBK-a na przykład. Kupił. Nie wiem, ile on kosztuje. Ale jest dobry. I tu można sobie zaznaczyć na przykład, prawda? Więc dobra, zaczynajmy dalej. Tutaj zaznaczyłem NBK-a. NBK-a. Albo kioShimę, no. Znaczy tego. Maikelele. No ale myślę, że NBK jest o wiele lepszy. Dobra, zaznaczymy sobie NBK-a. Eco Warrior, czyli zawodnik, który najwięcej... A w sumie tu jest też NBK, no. To niedobrze. Taz, Kenny, Fer. Taz, Taz, Taz. Nalepka Taza jest chyba z euro kosztuje. To wiecie, jak zrobimy? Tutaj damy Maikelele. Tutaj damy... To nie. Eco Warrior. Czy to jest za zabicie pistoletem, tak? Chyba tak, to jest za zabicie pistoletem. Co to się stało? Tutaj NBK. Nie rozumiem tego. Czekajcie. A, 40 fragów ma nawet Device, Flusha, Neo ma nawet dużo, Happy, Apex. A, czyli nie musimy sobie zaznaczać po prostu, dobra. To nie będziemy zaznaczać, ale jedziemy od tego. Clutch King. Clutch Kinga oczywiście wybiorę sobie tutaj, postawię na kioShimę. Na kioShimę albo Fluszę, zobaczymy któryś z tych. Potem Pistol Kills. Tutaj Apex. Apex bez dwóch zdań albo Happy. Happy z Diglem robi normalnie masakrę totalną. Happy albo Apex. Opening Kill. Ok. Czyli najwięcej otwiera, najwięcej killi zabija NBK i Apex, JW, Karrigan, Olofmeister. No tutaj bym sobie nawet mógł postawić na Olofa, bo nie jest droga jego naklejka. No i oczywiście Sniper. Sniper, no to właśnie tutaj Fallen, KennyS, JDM i Guardian. Ile kosztuje nalepka Fallena? Zobaczymy sobie. Ile kosztuje nalepka Fallena? Ciekawe, czy jest droga, czy tania. Fallen, no 2,60 euro. Bardzo droga.
Alu, Scandalu, Michael L. Cajun B też nawet, też mam jego naklejkę. Ale myślę, że Michael L by mógł być dobrym, ale on w sumie nie gra tak za WP. Davkos, Neo, Alu, Device, Guardian, JDM, JW. JW, ile kosztuje JW? Zobaczymy na rynku. JW. JW 87, nie tak dużo, nie tak drogo. Ale JW nie jest w formie, więc na JW nie postawimy. To zrobił wczoraj. Wczoraj grali z... Nie wiem, z kim oni to grali. 4 fragi miał tylko JW, więc bardzo słabo. Guardian, Guardian. Nalepka Kennego gdzieś tak z euro pewnie chodzi. Device. Device jest bardzo drogi. Alu. Alu. Postawiłbym na Freiberga, nie wiem, czy on tu jest. Foresta. Forest. 7 kili za łupy. Wczoraj naprawdę świetnie grał za łupy. Mam tylko dwie naklejki, ale dobra. Dobra. Kennego. Ile kosztuje nalepka Kennego? 2 euro pewnie. Tak, równe 2 euro. Okej. Ale tak jak mówię, ja spróbuję zrobić tak, że będę sobie po prostu będę wrzucał wam do środy to jest jeszcze 6 dni. 1, 2, 4, 6. Postaram się codziennie wrzucać przynajmniej jednego zawodnika. Na przykład Commando, Clutch King, Eco Warrior, Entry Fragger i Sniper. Codziennie po jednym odcinku będę wrzucał wam, jaki jest mój typ. I po prostu będę mówił wam, dlaczego na przykład obstawiam na przykład, nie wiem, na przykład na Snaxa jako komando. Na przykład Snax jako komando byłby naprawdę jednym z lepszych trafów. Neo. Zytnix, na przykład, albo Zytnix. Zytnix widzę, że też jest bardzo dobry. A Snax. Snax tu jest. Chociaż Snax ma słabe KD. Zytnix ma już lepsze. Albo Taz, Flusha, Device. Albo wiecie co, tutaj sobie postawię na Zytnixa. Na Zytnixa sobie postawię. Niech będzie. Jest Zytnix. Pierwszy zawodnik, jaki jest komando, dzisiaj już wam wrzucam, będzie Zytnix. Zytnix jako komando. KD jego wynosi 125 do 99, 7 razy zawodnik meczu. I spoko.
I spoko. Może, dobra. Okej. No i niech będzie tutaj pierwszy wybór Zytnix. Okej. Tutaj teraz Clutch King. Tutaj spróbuję wybrać może Michaelele. Zobaczymy jeszcze. I jeszcze zostały 4. Postaram się jeszcze właśnie wrzucić te 4 i jeszcze tu. Tutaj też pokupuję sobie kilka nalepek i będę obstawiał drużyny, które wyjdą. Tutaj z tych. Na pewno kupię sobie Virtusów, Gamers 2. Już wam mogę powiedzieć, na jakie typy będę miał. Tutaj Fnatic czy Vexed? Chyba raczej Fnatic, no. Fnatic ma dość dobry skład, a Vexed no nie ten, więc tutaj na pewno Fnatic będzie. Więc kupię sobie nalepkę Fnaticu. Tutaj Luminescent Cloud9. Tutaj sobie opuszczam, bo nie jestem pewien. Więc to odpuszczamy. Dobra, Team Solo Mid, Flipside Tactic, oczywiście Team Solo Mid. Bez dwóch zdań. Znaczy no wczoraj przegrali, ale są w świetnej formie, tak inaczej mówiąc, no po prostu niszczą wszystkich. Tylko Virtusi wczoraj dobrze po prostu grali, nie mogli znaleźć. Virtusi byli wczoraj po prostu w formie naprawdę masakrycznej. 16-5 wygrali na Overpassie, która jest mapą TSM-u. No, każdej drużyny szwedzkiej jest Overpass. No, to jest chyba normalne. Ok, Gamers 2 Esports kontra Mouse. Oczywiście tutaj postawię na Gamers 2 ze względu na to, że ma fajną nalepkę i lubię ten zespół. Jeszcze kupię sobie nalepkę Reina. Rain, też w sumie na Reina mogłem sobie obstawić, też dobry, dobry typ. Oczywiście tutaj Virtus Pro z Teamem Weekwill, bez dwóch zdań Virtus Pro. Ninjas in Pyjamas Titan. I tu jest właśnie problem. Titan i Ninja są w dobrej formie, więc tu będzie zacięta walka, więc to odpuszczam. I tutaj EnVyUs. EnVyUs, no. Powinno wyjść, powinno, no, nie wiem co tam. W sumie, jak Fnatic wygra to pierwszą grę i chyba jeszcze następną, to od razu jest tutaj. No to raczej Fnatic wygra. Tutaj Team Solomid pewnie też, bo nie ma do strasznej grupy. Virtusi, no, Virtusi właśnie mają straszną grupę. Znaczy no nie straszną, jest straszną, bo Ninja i Titan są w formie, są drużyny z formą akurat, więc... Ale Virtusi powinni od razu iść do półfinału. Tak mi się wydaje.
Dużo będzie tych. No to. W sumie też wam będę... I tak, codziennie będę wam wrzucał przynajmniej z jednego takiego wejścia. Obstawiania, przynajmniej jeden dzień. Obstawię wam drużynę i obstawię wam po prostu jeszcze zawodnika. Albo po prostu drużynę obstawię od razu i zawodnika jednego przynajmniej. Ale myślę, że ile tutaj suma wszystkich potrzebuję, nie ma, nikt na razie nie ma żadnych punktów, ale tutaj mam ranking pick'em, 25 do brązu mi brakuje. Jeśli dobrze wytypuję wyjście Fnatic, to będę miał 5. No w sumie jakbym tu wytypował 5, 5, 5, to już jest 20, no. To jest też w sumie. Dobra. Czyli 20 punktów bym miał, plus tamte jeszcze. Za zawodników też chyba są. Fantasy Team, ale fajnie netto wymyślili. Okej. Snajpera. Snajperem właśnie mam. Nie wiem, Fallen. Fallen no dobrze gra ze snajperką, ale jest drogi. Kenny tak samo. JW słaba forma. Masakrycznie po prostu. JDM. Guardian. To jest Device, Canon, Neo. Chyba że sobie postawię na Neo po prostu, na AWP-ra drużyny Virtus Pro. Jeszcze jest Michaelela, ale on ma słabą średnią. Ja 32, a Michael ma 28, Cajun to nawet nie patrzę. W czym Cajun jest w ogóle dobry? W niczym. <laughs> Dobra, nie, dobry jest na pewno zawodnik, bardzo dobry. Ma świetne ma statystyki oczywiście, no KD ma wyrównane, ale no. Co zrobisz? Fox, Girl, snajperką Rain, ale to nie, Opening Kills. Rain? Gdzie jest w ogóle Rain? Rain tutaj. Pistol Kills. Zobaczymy sobie Pistol Kills na... Pistol Kills. Neo ma dużo Pistol Killsów. Ale raczej postawię na Apex albo na Happy'ego, bo oni naprawdę buły sadzą takie, że masakra. Rain to dopiero tutaj. No sam ma klacze. Michael wygrywa dużo klaczy. Rain też. A KD Raina jakie jest? O ja pierdzielę. O Boże. Ja cię, to ujemne nawet jest. No nie, to Raina odpuszczamy. Kupię sobie nalepkę Raina, ale na pewno nie do tego, że obstawić go. Dobra, ale no. Robić taki krótki odcinek. Tutaj macie na przykład, jeśli nie źle wam wytłumaczyłem albo coś, oczywiście możecie sobie na przykład włączyć tutaj zakładkę jak grać albo o informację o turnieju.
A to chyba na każdy dzień będziemy inną jedenastkę wystawiać, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, ale chyba tak będzie. No. Ale naprawdę fajnie to wymyślili. Podoba mi się. A to co to jest? Aha, nie mogę znaleźć swoich tych. No, moi znajomi pewnie też będą mieli. Nawet sobie mogę tam odpatrzeć od nich. Okej. No więc najprawdopodobniej jutro albo tam pojutrze, nie wiem dokładnie. Pewnie będzie jeszcze promocja na te naklejki. Ile te naklejki w ogóle kosztują? Ile kosztuje nalepka Virtusów? Żeby kupić na przykład 88, a bo to jest, na rynku są jeszcze droższe pewnie. Okej. Więc na Dreamhacku wcześniejszym nie było chyba czegoś takiego. Nie, nie, nie było akurat. Ale teraz mamy nowy, więc Valve po prostu wymyśla coś, żeby najwięcej zarobić. Ale nie, no akurat ten Fantasy Team im się udał, bo to jest bardzo dobre. Bardzo dobry pomysł, jaki wymyślili. W Wolkanie chyba też się gra w coś podobnego. Też się obstawia, tylko że na mecz. Chyba albo na kilka meczy, nie mam pojęcia. A tutaj jest na cały po prostu no cały turniej. Chyba tak mi się wydaje. Raczej tak, ale no fajny pomysł Valve. Będą 5 dni z CS-em, więc fajnie. Okej. Więc ja myślę, że kończę na dzisiaj. Myślę, że podobał wam się ten vlog, że wytłumaczyłem wam albo coś. Nie wiem, spróbuję, no. Fajne są te naklejki. Zytnix. I buźka taka. Hehe. No. O. Okej. Ja mam jeszcze stare pasze. Nie wiem, ona pewnie teraz staniała strasznie. Tak obstawiam. Po ile chodzi stary pasza? 68 centów, no. Ale na pewno podrożeją jeszcze tu niektóre skiny. Tutaj mam jeszcze Snaxa. On już 26 kosztuje, no. Ale dobry zawodnik.
Okej, więc tak jak mówię, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli lajkujcie ten film, jeśli wam się podobał. Będziemy się widzieć codziennie. Będę wrzucał wam przynajmniej jeden film z tego, jak obstawiam po prostu każdy zawodnik jednego dnia. Jeszcze może tam wrzucę parę naklejek do obstawienia, jakie wyniki będą, więc ja się z wami żegnam. Na razie, hej.